Nadaję komunikat. Już dwudziestego dziewiątego listopada w Gdańskim Klubie Medyk przy ulicy Dębowej odbędzie się znakomita zabawa andrzejkowa, podczas której zabierzemy Was w klimat lat dziewięćdziesiątych. W programie przewidziane są wróżby, lanie wosku oraz inne atrakcje. Za konsoletą zabawiał nas będzie disc jockey, który w swoim repertuarze ma największe hity disco polo. Hasło wieczoru? Pokaż ubiorem, jak rozumiesz smak bigosu. Nie może Was tam zabraknąć. Zapraszam Was ja, Żanet Kaleta.